Wąż bez głowy, ale jeszcze się ruszający.
Teraz już mało. Przed chwilą to normalnie skakał tutaj po łupce.
Czekaj, za grzechotkę go złapię.
No weź, możesz go wziąć, nie ugryzie cię.
No ja wiem, jak nie ma głowy, to nie ugryzie. O! Grzechotniki można tutaj mordować bez skrupułów. Nie wiem, czy to słychać, czy nie. Grzechotnik nam się rusza jeszcze, pomimo że nie ma głowy.
Zamierzam oskurować tego węża. On już nie ma głowy od pół godziny ponad. Ale w mięśniach nadal jest cała masa energii, glikogenu i on się po prostu teraz nam tu konwulsyjnie skręca, ale dokładnie w taki sposób, że pełza po ziemi, zakręca, zawraca. No i to dziwne jest trochę, jakby miał skurować żywe zwierzę, mimo że ono żywe nie jest, przynajmniej według naszego rozumienia. Się powinno ściągnąć jak skarpetę, tylko ja nie wiem, czy ja mam czekać, aż on się uspokoi, czy spróbować to zrobić teraz. Skurowałem już trochę zwierząt w życiu, nawet dużych całkiem, ale kurczę, jeszcze żadne mi nie uciekało. Ach, kurczę, no. No nie, to tu na górze tylko. Trzeba delikatnie, bo to nie jest jakaś strasznie pancerna skóra.
Możesz ten, chwycić w zęby i ściągać oburącz. <laughs> Poszedł.
O, urwał się koniec. No dobra, to grzechotka będzie osobno i skóra będzie osobno.
Teraz ją wysuszymy i potem na lewą, na właściwą stronę przesuniemy. Tak wygląda filet z grzechotnika. Sprawa całkiem prosta, jak się okazuje. Skóra jak skarpeta, resztę palcem przejechać i wyjąć wnętrzności. Mamy gotowy filecik do... Znaczy filecik to nie, bo tu jest kręgosłup, ale no, sprawione zwierzę, gotowe do pieczenia nad żarem ogniska.
Pierwszym elementem, który przenoszę wewnątrz plecaka u samej góry, czyli tuż pod punktem ściągnięcia górnej części worka liną, to jest tarp. Dokładnie to jest połowa tej konstrukcji, którą widzicie za mną, czyli kawałek jasnej bawełny z doszytymi dwoma ciemnobrązowymi trójkątami, które w połączeniu, w parę mogą tworzyć właśnie taki dwuspadowy namiocik. Nie jest to ani duże, ani ciężkie i to stanowi pierwszy element, który przenoszę właśnie w górnej części mojego mieszoka. Zapraszamy na iście traperski poczęstunek, czyli fasola z pomidorami, tłuszczem, czosnkiem i z grzechotnikiem. Smacznego!
No.
Wyłowiłem kawałek gada. Dałem do ostygnięcia. No i zobaczymy, jak będzie smakować. Dobry, choć sporo kości. Trochę jak rybie łuski. Fu, jak rybie ości. Ale mięso dobre.
Trochę jak wiewiórka.
No, ale chyba lepsze. Najlepiej z takiego kawałka wydobywać mięso, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, z góry. Jest możliwość takie płatki, takie paseczki mięska łatwo oddzielić. Nawet nie jest aż tak bardzo gumowate. Całkiem dobre do zjedzenia. Wieczór się zbliża, więc trzeba pomyśleć o noclegu, o śnie. Wczoraj żeśmy zainstalowali namiot, bo zaczynało być burzowo. Dzisiaj również co rusz załączały się gdzieś tam grzmoty. No ale w jaki sposób śpimy? Poza tym, że w namiocie, który już może nie jest wielką nowością, <clears throat> To mamy koce. Zgodnie oczywiście z przyjętą konwencją nie ma żadnych śpiworów, nie ma żadnych karimat, nie ma żadnych syntetyków. No ale z materiałami naturalnymi jak to wygląda, jak sobie radzimy. Ja będę już drugą noc spał w ten sam sposób, jeżeli chodzi o izolację od podłoża. To są jakieś pierdoły, to są moje kapcie obozowe, które szyłem, na razie ich nie wykorzystuję, ale duża ilość wielkich igieł, które bardzo fajnie izolują. Tak więc leżę sobie na igłach. Tutaj widzicie mój plecak. To są dolne punkty montażu szelek naramiennych. Plecak jest rozwinięty na długość człowieka. No i wewnątrz tego bawełnianego worka cienkiego jest koc wełniany. Tu jest moja poducha z jakiejś tam odzieży zapasowej. Natomiast koc jest ułożony w kopertę, to znaczy jeden narożnik jest tutaj. Idzie przekątna aż do nóg i w nogach jest ten przeciwległy narożnik też założony w ten sposób. No i nazywa się to kopertą. Już nie chcę tutaj się rozgrzebywać aż tak bardzo, ale od podłoża mam jedną warstwę koca, ale górna część, znaczy ciało jest przykryte z jednej strony tą warstwą, a z drugiej strony tą, które się krzyżują, nachodzą na siebie. Czyli jeden narożnik, drugi narożnik koca, gdyby wszystko rozłożyć, trzeci, no i czwarty. I ten drugi i czwarty oczywiście zakładają się na siebie nawzajem. Jeżeli jesteście ciekawi, jak dokładnie zawinąć się w koc, to motyw koca już był realizowany przeze mnie i przez Michała, czyli ekipę Universal Survival, w roku 2014 w trakcie wyprawy na Syberię w Ałtaj. Tam posiadaliśmy również do spania tylko koce. I jeden z końcowych odcinków serii jest między innymi poświęcony temu, jak szczelnie zawinąć się w taki dobrze działający kokon. Nie może być tu przedmuchów powietrza, no i te warstwy nie mogą bezczynnie leżeć na ziemi, tylko każdy centymetr kwadratowy koca musi być wykorzystany, żeby grzać ciało. Tutaj się to sprawdza wyśmienicie. Ten koc z wełny działa też rewelacyjnie, dużo lepiej niż tamten z Ałtaju. Dawny amerykański wojskowy koc, on no, duży, powierzchniowo, ale dość cienki. Tutaj ten koc ma ponad 2 na ponad 2 metry, kształt kwadratowy, no i to jest bardzo gruby, mięsisty koc.
Z bardzo dobrej jakościowo wełny. Tak więc świetnie się sprawdza. No i mylą się ci, którzy mówią, że spanie pod kocem nawet przy temperaturze w okolicach zera albo nieco poniżej zera to jest tylko i wyłącznie romantyczna wizja. Nie jest. Jest ona całkowicie praktyczna. Chociaż oczywiście trzeba umieć to robić. A jeżeli jest mi bardzo zimno, to nakrywam się moją kanwasową koszulą. Mogę wykorzystać również spodnie jako pewną narzutę. Tak więc jest to kolejna warstwa materiału. No i tutaj ten mój zaizolowany, uszczelniony po prostu stearyną ze świec kawałek takiego bardzo cienkiego prezenciku. Mogę z niego zrobić zarówno daszek, jak i przeciwdeszczowe poncho, jak również przykryć się tym. Jest nieco wtedy kondensacji występuje, ale jeżeli jest bardzo wietrznie, albo jeżeli przy jakimś naprawdę srogim, ulewnym deszczu nasz namiot by przeciekał i woda miałaby na mnie kapać, no to po prostu narzucam się czymś takim i śpię dalej. Niesamowity dzień się kończy. Jeszcze puszczam wieczornego dyma. Sporo żaru w naszej beczce. Brzuchy pełne, chociaż coś jeszcze pewnie by się zmieściło. Rufus swoim zwyczajem wziął flintę i poszedł się rozejrzeć po okolicy, wrzucił z grzechotnikiem. Ja z kolei popracowałem trochę na wodzie swoim katamaranem. Efekt był, jak widzieliście. Księżyc niekoniecznie w pełni, ale niewiele mu brakuje. I to ostatnia noc w terenie. Jutro już wracamy. No i jak dla mnie magiczny moment. Było wszystko w trakcie tej wyprawy, a nawet jeszcze więcej. A teraz jest spokój ducha, wielka tęsknota za bliskimi i za córką, i za żoną. Tak więc z jednej strony jest takie poczucie, że ten teren mógłby oferować jeszcze dużo, dużo więcej. Wystarczy się przejść po okolicy. W tym rejonie mnie ta przyjemność omijała. Ja wybierałem bardziej stacjonarne działanie i tutaj robienie różnych rzeczy na miejscu. Ale rzut beretem stąd Jest nagrobek człowieka, są resztki jego dwóch samochodów. Powiedzielibyśmy o tych wozach, że to śmieci sprzed 100 lat, ale dla mnie w tym momencie to już jest chyba w cudzysłowie naturalny element tego krajobrazu. Tak więc miejsce niesamowite. I fajnie było pobiwakować na takim chillu. Fajnie było najeść się pod korek, w szczególności po takiej przygodzie w górach, jaką przeżyliśmy wspólnie. No i w tym podniosłym momencie, Rufus, chciałem Ci podziękować za zaproszenie na wyprawę, bo to Twój pomysł, Twoja sprawka, cwaniaczku, żeby zabrać mnie, Bogu Ducha Winnego, instruktora survivalu na wyprawę w tradycyjnym stylu traperskim.
Bez latarki, w wełnianych majtach,
O właśnie.
bez butów, w jakichś kapciach.
Tak. Szczęśliwie obaj jesteśmy zdrowi. Nikt nie przepłacił gór ani odmrożeniem, ani nie wiem, zapaleniem pęcherza czy innymi powikłaniami. No, tak więc kolejna przygoda niesamowita za mną. Cieszę się niezmiernie, że nie brakuje mi też weny do tej śmiesznej kamery, którą trzymam w ręku, bo nawet nie mam statywu. Dzisiaj ją kleiłem do patyka, żeby <laughs> zaimprowizować statyw. Może ten cały materiał coś ci wniesie, drogi, drogi widzu, drogi internauto. Mam nadzieję, że nasz wysiłek, mój z wideo i Rufusa z przepięknymi fotografiami, że to nie pójdzie na marne. Tak więc cóż, powoli mówię, do widzenia, Idaho. Pora do domu. 15 czerwca mamy dzisiaj. No i kończymy drugą część wyprawy do Idaho. Jakieś słowo na zakończenie?
Dobranoc.
Dobranoc. Zmęczony bardzo, szczęśliwy jeszcze bardziej. Cieszę się, bo udało mi się wziąć ze sobą, może nawet uda mi się zwieźć do Polski, mój katamaran. Tak więc całość trzyma się bardzo dobrze. W Polsce jest 22:38, tu jest 14:30. No i 50 km mamy do takiej górskiej osady. Większość trasy jazda pod górę. Mamy nadzieję, że po tych kilku burzach i wichurach będzie mało albo wcale drzew na drodze. Bo jeżeli taka potężna sosna nam się zwali,
Jak się nam zwali ponderoza, to się nie przegryziemy przez nią.
jak się nam zwali ponderoza, to się nie przegryziemy, Rafał podpowiada zza kamery. No właśnie, i wtedy trzeba będzie mocno kombinować, czy załatwiać człowieka z pilarką, czy... No za bardzo drogi alternatywnej nie ma.
No ale nic, będziemy kombinować. Zaczyna się początek powrotu do domu i to zawsze jest z jakimiś większymi bądź mniejszymi przygodami. Na razie mamy 50 km jazdy pod ostrą górę. Wreszcie w samochodzie.
Klimatyzacja.
Klimatyzacja, chociaż jeszcze się nie rozkręciła na dobre. Upał jak ja pierdziu. Koszule przemoczone od potu. Musimy napełnić wodę teraz jeszcze w dużej rzece, bo ten 50-kilometrowy skok będzie na sucho, więc jeżeli zatrzyma nas jakieś drzewo po drodze, no to dobrze byłoby mieć jakiś zapas, nie? Tak więc zatankujemy do pustej bańki, no i heja. Lecimy.
Iha!
Yeah!
Jeżeli chcesz poznać więcej naszych przygód, subskrybuj kanał Universal Survival. A jeżeli chcesz wziąć udział w przygodzie, sprawdź ofertę na stronie universalsurvival.pl.